Jest w Biblii historia, która została nazwana utrapieniem Jakuba. Jest to wspaniała analogia do dzisiejszych czasów, ponieważ dziś wielu z nas doświadcza owego utrapienia. Jakub bał się spotkania z bratem, bał się zemsty z jego ręki i gdy usłyszał, że Ezaw na spotkanie z nim ruszył w liczbie czterystu ludzi, bardzo się przeraził. Natomiast Ezaw wybaczył bratu i przyjął go z radością. Tak i my, widząc, jakie czasy nastały i co ma nadejść, doznajemy owego utrapienia, lęku o jutro. Pan Jezus złożył nam obietnicę, że pewnego dnia po nas wróci, mówiąc: czuwajcie do mojego powrotu, bądźcie ostrożni, aby was nikt nie zwiódł. Zatem bądźcie pełni wiary i Ducha Świętego. Trzymajmy się tej obietnicy, nie zważając na nic. Wielokrotnie zastanawiałem się, zwłaszcza w ostatnim czasie, dlaczego mieszkam w takim miejscu, wśród takich ludzi, dlaczego nie urodziłem się z dala od miasta, żyjąc w ciszy i spokoju. Nie rozumiem tego, ale to akceptuję, ponieważ z jakiegoś powodu tu jestem. Każdego dnia widzę, jak wielka zmiana nastąpiła w tych ludziach, jak wielkim okrucieństwem kierują się w swym życiu. Bracia i siostry, żadny z nas nie jest w stanie pojąć Bożego planu. Czasami nie rozumiemy drogi, którą Bóg nas prowadzi. Wydaje się być trudna ponad nasze siły, ale na końcu czasu wszyscy zrozumiemy. Więc nie bójmy się, bo jak Pan czuwał nad Jakubem, tak czuwa nad każdym z nas. Końcem wszystkiego jest życie w królestwie naszego Ojca. Tam zmierzamy i tam zakończy się nasze utrapienie, a wierzę, że stanie się to wkrótce.